Honor, godność i lojalność. No to zajebista lojalność, że króla będziemy rozpierdalać, nie? Jest, przyszli panowie! Ale fajnie, mam kolegów! Wow! Panowie, czy jest jakaś opcja, żebym mógł mieć męża z moim synem? Jest! Mój syn i dziedzic! Boże, jeszcze Władimir zaproponowało! Zostaw Władka. Nie, no nie będę nazywał syna Henryka Władimir, no! Chłopie, jak powalony jesteś. Jak Henryk by mógł nazwać dziecko? Jak Henryk by mógł nazwać dziecko? To może nazwijmy go Sergiej Szojgu Putin. Coś, co łączy. Ja i Sezam z radością moczymy się w łaźni. No, widzę, że Henryk będzie miał homoseksualny epizod. Dobra, wiem, co zrobię. Poczekam. Poczekam sobie. Spokojnie, powoli. Król Władysław i jak się poznaliśmy. Ty, świetnie. Król Władysław chyba padł. XD. Ty, to co, Czechy nie mają władcy? Co jest?
Z tej strony montażysta, miło by było, jakbyś zostawił suba i lajka, już nie przeszkadzam, miłego oglądania.
Ty, o co tu chodzi? Co się stało tej? Kurde, o co? Król padł, ale dlaczego Czechy nie mają herbów w stolicy już? Bo ja już tego nie rozumiem, bracie. A, bo królem... A, bo ja już podlegam cesarzowej chyba. Ten król Czech to jakiś nob. Zaproszenie do rady. Pewnie, że tak. No właśnie nie wiem, gdzie Czechy mają stolicę, chłopie. Nie mam zielonego pojęcia. I ja nie mogę iść na wojnę. Dobra, narobił wasali. Ej, ej, co on robi w ogóle? Patrz. Stary, on rozdzielił tonę wasali, tylko wiesz, jaki jest problem? Ja bym mógł ich teraz wciągnąć one, one after another, nie? Tylko ja nie mogę wypowiadać wojny, bo nie mogę wypowiedzieć wojny bez użycia haka. Kurde, no. Ty, no i nie może mi znaleźć haków na gościa. Kurde, panowie. Nie może mi znaleźć haków, nie? Tego króla. Kurka wodna. Chyba mam słabego zarządcę szpiegów, nie? Tak mi się wydaje. Kurde. Albo sam nie wiem. No nie wygląda to dobrze. Dobry jest? No ale to dlaczego chłop nie może znaleźć haków na gościa? Przedstawiono niezbite dowody, że twoje małżeństwo z hrabią jest związkiem pomiędzy krewnymi. Ta informacja pozostanie między nami, jeśli natychmiast zakończysz ten niegodziwy związek. Jak krewnymi? Przecież ja nie wiem, kim ta kobieta była. Ja... Boże.
Kurde, 60-letni alkoholik mnie szantażuje, nie? Dobra, no to powiem tak, no niestety musiałem zakończyć związek z żoną, ja nie mogę pozwolić, żeby Kler miał na mnie haka, nie? No proszę was, czy nie możemy jakiegoś naprawdę fantastycznego znaleźć haka? Błagam was, no błagam was na kolanach. Znajdźmy jakiegoś haka na niego. Bo ja bym się nie chciał wyzwalać, o niezależność robić wojnę. Czekaj, co ja bym chciał wybrać? Niby ludzie mówią, że krew jest najlepsza. Ja bym wziął to. Niech będzie legitymizacja, nie? Niech będzie. Ja to coś takiego zrobię. Mogę kopalnię? 1200 złota. Dobra, jeszcze 200 złota i kopalnia leci na trzeci poziom. Boże, ja nie będę... Boże, róbcie, no. Nie mogę haka znaleźć. Ty, ale wiesz, że ja bym mógł teraz, jak mam Walencję w sojuszu, to wypowiedzieć mu legitnie wojnę o moje roszczenia i na przykład mógłbym iść na wojnę z królem i na przykład wchłonąć hrabstwo Pragi, stary. Co o tym sądzicie? To jest dobry pomysł, Iwo, mi się wydaje. Mam 1000 złota, mogę zatrudnić tysiące najemników, mogę upokorzyć króla, chłopie. Wiesz, o co chodzi? Nie przyjdzie ta Walencja, ale stary, ja mam 1000 złota, ja mogę normalnie... Ale walczymy o Królestwo Pragi, tak? O Pragę byśmy walczyli. O Pragę, nie? Mi się wydaje. O Pragę byśmy walczyli. O stolicę, nie? Tak jakby. No dobra. Sigma? Henry from Skalitz is Sigma, guys? Jeszcze wziąłem gościa do niewoli i jeszcze zażądam zakładnika jego córki. I chłopie... S? Nie wiem, po co brałem tych najemników. Praga jest moja, chłopie? Nie, nie będę w radzie jego zajmował miejsca, nie? Mam to gdzieś. Ja bym chciał go, kurde, obalić albo chciałbym go zniszczyć. Coś w tym stylu, bo ja bym chciał królem Czech zostać. A niekoniecznie wiem, jak to zrobić, nie? Ty, dziewczyny, ja mam 59 lat i jak ja mam zostać królem Czech? Ja nie mogę zostać królem Czech. Ja muszę jakoś uzurpować tytuł. Tylko jak uzurpować tytuł, panowie? Czech. Król Bratysław, wypowiedz wojnę, zerwie rozejm, ale ja nie mogę wojny wypowiedzieć. Aha, bo my mamy rozejm, tak? Do którego?
Mam zakładnika, kurwa, co się tu dzieje? No powiem tak. Nie fajnie. Nie fajnie, panowie. Ja mam 2000 ludzi. Moja żona jest porwana, zaręczony jestem. Mam następcę dobrego, Marcina Kobyłę, który jest postać wiecznie kurwa pijana. Mam haka na tego gościa, że on, jakby to powiedzieć, mogę go szantażować. Stary, bo mam na niego haka, znalazłem nareszcie. I mogę mu wypowiedzieć wojnę o moje roszczenia i ja bym chyba chciał zdobyć jeszcze jakieś od niego wojnę. Ewentualnie mogę ruszać tutaj na tych gości na południu, nie? I tutaj mogę użyć haka. Nie, nie mam? Nie masz dostępnego haka na króla Bratysława? Jak to nie mam dostępnego na niego haka? Przecież mam na niego haka. Kurde, o co tu chodzi? Poczekaj, twoje roszczenia. Kurde, jak to nie mam? Powinienem mieć haka. Szantażuj? Dobra. Nieudany szantaż. No, zrobiłem na niego haka. Więc zobaczymy, kurde. Ale wojny i tak nie mogę wypowiedzieć. Ale za to jego wojnę, mogę pójść o wojnę o niezależność, stary. Idę w wojnę o niezależność. Ja to wczytuję, bo ja zepsułem całkowicie. Co ja zrobiłem, chłopie, jak debil. Wypowiedziałem wojnę. Dobra, czekaj. On ma 3000 ludzi. Kurde, dobra, czekam, aż się skończy trus. Zapobiegaj. Przyznać roszczenie do Lombardii. Ja nie chcę do Lombardii. Dobra, czekamy dalej. Czy ja idę w wojnę o niezależność, czy ja powinienem starać się rozmontowywać Czechy po kawałku? Nie mam pojęcia, nie? Niezależność, no też mi się tak wydaje. Że wojna o niezależność będzie lepsza. Powiedziałeś wojnę królowi Bratisławowi. Czekaj, wezwę tutaj do wojny tych ludzi, nie? Dobra. Okej, ja sobie poczekam na wsparcie. Ty, no dobrze, no okupuję im stolicę, prowadzę wojnę o niezależność, to oni muszą ją odbić. Ja mam 4000 ludzi, mogę się z nimi pobić. Oni już mają 5000 ludzi. Niech będzie. <clears throat> No, król Czech został chyba wybrany na cesarza HRE, chłopie, no to nie jest dobrze, nie? No ale tak czy inaczej, no stary mi leci Warscore na plus, nie? No teraz by się przydało im wydać bitwę, a Walencja, która ma mi pomóc, no nie za bardzo chce się bić chyba, z tego co widzę.
Zobacz. Nie no, powinniśmy ich sprać i to easy. Jak ja ich solo... Odejście syna. O Jezus, mój syn zmarł. To kto jest moim następcą? Detrich z rodu Kobyła. O Boże. Nie no, Detrich ma 2 lata. To niedobrze to wygląda. Ty, ale chyba będę niezależny teraz. Ty, ładnie. Dobra, jest git. Jestem niezależny. Skalica jest niezależna. Okej. No to problem jest taki, że graniczymy tylko z HRE, bo król Czech został wybrany stary tym. Król Czech został wybrany, jakby to powiedzieć, no ziomem z HRE, nie? No to panowie, ty, ale ja mam 4K ludzi, ja nie jestem taki słaby z drugiej strony, chłopie. O, jestem niedołężny, no to super. O Boże, mam trzyletniego następcę. No dobra. Wiesz co, czy mógłbym ci zmienić nazwę, stary? Nie będziesz się nazywał Detreś, tylko będziesz się nazywał... O, Prybisław się będziesz nazywał. Oj, oj, oj. No to kurde, koniec Henryka ze Skalicy. 69 lat żył. Aha. Brno mi się wyzwoliło. Kunesz. Aha, nie mam Casus Belli XD? No to nie wygląda to dobrze. Została mi sama Skalica. No, nie wygląda to dobrze. Mam na niego claima wreszcie. Dobra, Brno. Proszę cię, sklejmuj mi Pragę. Wbijajcie się w nich. Git? Git. Dobra, Brno jest moje z powrotem. No, niestety jest problematycznie, ale... Czekaj, a Praga? Kunesz ma Pragę. No dobra. Trzeba z Polską się ożenić. Ja i królowa Gabriella z Polski. Wielki ślub zorganizujemy. Dobra. Zaręczam się z polską królową. I to robi nam potężny sojusz z Polską. Polska ma 5K ludzi. Praga jest Kunesza. Czy ja bym był w stanie zawalczyć ze Świętym Cesarstwem Rzymskim teraz z Polską? No, mniej więcej trochę tak. Ja nie mam claimów w ogóle. XD. Chłopie.
Ja potrzebuję claimy, nie? Ty, co się z Pragą stało? Jezus, Pragę wciągnęło HRE, co ty gadasz? XD, no to jestem w dupie, nie? No to pozostaje teraz all-in wojna z HRE, no nie ma innego wyjścia, chłopie. Nie mam innego wyjścia, pozostaje mi tylko all-in z HRE, nie? Chyba nie zostaniemy tym królem Czech, panowie. No, ewentualnie jak ten typ umrze, nie? No to by było spoko. <clears throat> Bo on ma 10 tysięcy ludzi. Polska ma 5. Ja mam 3. Jestem trochę w dupie, nie ukrywam. Wejdź do HRE i podbijaj Czechy, a później się wyzwól. No ale kurde, to ja się przecież po to wiesz. Przysięgnij lojalność, to co? Niskie zobowiązania feudalne. Co sądzicie? Dobra, przysięgam niskie, moi drodzy, lojalność. Niska lojalność zostało zrobione. I teraz tak, jeżeli ja tu przysięgłem mu... Patrz, ale to dalej mi nie daje możliwości wypowiedzenia wojny. Chłopie, więc jak ja mam ich podbijać? To po co ja przysięgłem im lojalność? Jak to mi nie daje możliwości wypowiedzenia wojny, stary. Ty, ale mogę cesarzowi HRE wypowiedzieć wojnę, XD. Polecam się wejść pod HRE i spróbować na niskich podatkach feudalnych podbijasz wasala twojego seniora. No nie mogę podbić nikogo, chłopie. Nie mogę podbić. Nie masz haka na Cezar Borstepor. Potrzebuję na tego cesarza haka. O Jezus Maria, ja mam postać, jestem postacią zhańbioną. Co jest? Czekaj, muszę wielki turniej zorganizować jak najszybciej. Ja cię pierdzielę. Zhańbiłem się jakoś, coś kliknąłem jak debil i nawet nie widziałem, nie? Ja pitole. No to jestem debilem. Zerwałem ślub i jestem zhańbiony, nie? Dalej haków nie mogę na tego typa żadnych wyszukać. Czyli ja nawet wojen nie wypowiadam. Mój syn dziedzic Marcin. Dobra, dobrze, że jesteś krzepki, Marcin. Klejmy mam, no ale kurde, co z tego? Nie mogę zaprosić rycerzy, bo nie mam nawet prestiżu, chłopie. Boże, to jest tragedia. Boże, mam... Jezus, jakich ja mam słabych ludzi. Ale dobrze, że mam dwójkę dzieci, nie? Dobrze, że mam chociaż dwójkę dzieci, może ich będę wyżenić w stanie. Dobra, dołączę do twojej rady cholernej. Dobra, mogę zrobić wielki turniej. Dobra, to turniej organizuję w Skalicy, to już niech będzie, nie wiem, recytacja, jolo, po prostu idźmy tylko i wyłącznie w prestiż, nie? Niech się dzieje ten wielki turniej, niech się zjeżdżają ludzie. Dobra, zrobiłem turniej i już nie jestem postacią zhańbioną chociaż. No to chociaż tyle.
To dzięki temu mogę zaprosić rycerzy na dwór i coś tu zacząć kombinować, kurde. Chociaż teraz. Kurde, że on się tak trzyma, ten typ. To jest aż niemożliwe. Uuu, proszę bardzo. To jest aż niemożliwe, że on się tak trzyma. Ale tutaj chodzi o to, że masz w kontrakcie wasalnym, że nie możesz wojen wypowiadać albo to zmienić, tylko musisz dać cesarzowi coś w zamian, podatki albo coś. No dobra, no to jestem w kontrakcie i co teraz? Feudalne zobowiązkowania mam niskie i małe. Prawa wojenne, mówisz? To on się na to nie zgodzi. No to może feudalne... O! Myślisz, że to będzie? Feudalne, zwykłe zobowiązania za prawa wojenne, nie? Tak to wygląda. Dobra. Dobra, zmodyfikowałem kontrakt wasalny i co teraz? I to było takie proste! Jezus, stary. To czemu mi tego nikt nie napisał o tym pół godziny wcześniej, chłopie? Dobra, no to teraz się zaczyna zabawa, chłopie. O mój Boże, kochany, co? Jezus, no chłop ma 7000 ludzi, no. To są jaja jakieś, czy co? Dobra, może nie jestem najbystrzejszy, ale ta wojna się uda. Dobra. Mam. Dobra, mam jedną osadę. I teraz tak, ten typ tutaj nie ma sojuszu z Polską, XD. To jest moja chwila prawdy, nie? Dobra, on nie ma już sojuszu z Polską. Boże, i chyba teraz będę mógł zostać królem Czech, nie? Ty, ale dobrze, że się przy okazji czegoś nauczyłem. Nauczyłem się, jak modyfikować kontrakty, żeby miały ręce i nogi, nie? To chociaż dobrze. Mam. Dobra. Idealnie. Mam ten tytuł. Świetnie jest. I teraz tak, ciebie, a ty masz dużo ludzi w sojuszu. Boże, ty masz 6k ludzi, to jesteś za duży. Do Pilzna jeszcze nie mam claimów, a do ciebie może? Nie mam casus belli. Tu mamy pokój. Dobra, no to trzeba bardzo powoli działać. Bardzo powoli trzeba działać i trzeba bardzo powoli claimować. Ty, on mnie ogłosi chyba regentem.
Ty, co jest? Czy ja bym chciał zostać regentem jego? Co sądzicie? Ty, zostałem regentem. Nie no, jest inny dziedzic, ale ja zostałem jego regentem, tak? Kurka wodna, to ja już nie wiem. Prośba do cesarza, okej. Przyznanie roszczenia. Okej. Otrzymujesz... Do Pragi dostałem roszczenie. Aha. No to przecież ja ma... Ty, i dał mi Pragę! Dobra. S? To fajnie. Boże, ile oni mają sojuszy. 2 miesiące do Pilzna. Uwaga. Dawaj, klejmuj Pilzno, proszę cię, bo ja chcę je zdobyć. Ono się przyda. No i pięknie. I wjeżdżam w Pilzno od razu, to nawet nie ma co gadać, S. Dobra. Pięknie. Ten ma za dużo sojuszników, chłopie. Ajajajajaj. Patrz, on ma 9K ludzi w sojuszu. Zrób sobie hrabstwo. Nie mogę zrobić księstwa. Nie mogę zrobić w ogóle niczego, stary. Wiesz co chodzi, stary? Nie mogę. Po prostu nie mogę. Siema, dziękuję. Jakby ich rozbić przed zjednoczeniem armii, to by było spoko. Nie, no stary, to ja mam wojnę z HR? Jak? To jest niemożliwe.
O Jezus. Naprawdę. Naprawdę. Co, zwerbowałem najemników? Weź. <clears throat> Dobra, powiem tak. Zakończmy tu tą kampanię Króla Czech. Nie udało się. Nie udało się. Zakończmy tu kampanię Króla Czech. Trudno. Miał być Król Czech, ale nie będzie.